Witam Cię na moim kanale. Cieszę się, że tutaj jesteś, a skoro tu trafiłeś, to oznacza, że pragniesz od życia czegoś więcej niż inni. Mam na imię Marek i jestem duchownym Kościoła katolickiego. Idąc za słowami świętego Augustyna, tym was karmię, czym sam żyję, pragnę w tej przestrzeni podzielić się z Tobą tym, czego doświadczam w życiu i w Kościele. Zachęcam Cię, byś słuchając Bożego Słowa spojrzał na codzienne, z pozoru banalne sytuacje przez pryzmat Ewangelii. Zapraszam Cię zatem do wysłuchania tych treści, a jeśli uznasz je za wartościowe i godne polecenia, udostępnij je proszę innym i zasubskrybuj mój kanał. Mam dwóch kolegów księży. Czasami się zdarza, że spędzamy wspólnie kilka dni na krótkich wyjazdach. Lubimy razem zwiedzać. Mnie interesuje architektura, sztuka, jakieś muzea, ciekawe obiekty. I na jednym z takich wyjazdów kolega przyjechał w takiej bardzo ładnej bluzie. Mówię, piękna rzecz. Mówi, gdzie kupiłeś? Podoba mi się. A on mi też się podoba. Kupiłem sobie takie dwie nawet. Ja może byś mi jedną odsprzedał. Zgodził się i kupiłem ją od niego. Potem byłem w sklepie i zauważyłem, że identyczne bluzy również w nim są, tylko cena była o połowę niższa. Nie miałem żalu do kolegi, ponieważ chciałem tę bluzę nabyć i ją nabyłem. Natomiast jakiś tam niesmak gdzieś na dole duszy, serca pozostał i coś w tej relacji się zmieniło. Dlaczego o tym mówię? Obchodzimy dzisiaj uroczystość Najświętszej Trójcy. Kaznodzieja domu papieskiego, kardynał Raniero Cantalamessa, kiedyś powiedział ciekawą rzecz o Trójcy Świętej. Mianowicie mówi, Bóg mógłby być i w jednej osobie, ale to jest niemożliwe, dlatego że skoro Bóg jest miłością, to nie może kochać tylko samego siebie. Musi kochać innych. I dlatego są trzy osoby boskie. Mnie osobiście interesuje relacja, która zachodzi między osobami, bo relację można zbudować z osobą. Zapraszam Was do chwili refleksji na temat relacji. Kiedyś usłyszałem zdanie, które moim zdaniem jest bardzo prawdziwe, że w życiu czymś bardzo ważnym, czego nie wolno i nie można pominąć, są relacje. Moja relacja z Bogiem, moja relacja z drugim człowiekiem i moja relacja z sobą samym.
Moja relacja z Bogiem. Jeżeli wiemy, wierzymy i wyznajemy, że są trzy osoby boskie, to znaczy, że z każdą z tych osób możemy być w relacji. W relacji z Bogiem Ojcem, z Jezusem Chrystusem, Jego Synem i z Duchem Świętym. Jaka jest Twoja relacja z Bogiem? Czasami mam wrażenie, że sprowadzamy jako chrześcijanie życie religijne do praktyk religijnych, uczestnictwa w Eucharystii, w innych sakramentach, w modlitwie. To są pewne praktyki, ale czy jest tutaj relacja? Relacja oznacza jakiś kontakt, jakąś bliskość, wymianę myśli, pragnień, słuchanie, mówienie. Jak wygląda Twoja relacja z Bogiem? Relacja z drugim człowiekiem jest równie ważna, ponieważ nikt z nas nie jest samotną wyspą. Żyjemy wśród innych ludzi, począwszy od swojego domu, gdzie jest Twoja żona, Twój mąż, Twoje dzieci. Czasami dramatem jest to, że ludzie żyją sobą wiele lat i poza tym, że mają wspólny dom, kredyt, dzieci, nie mają relacji z sobą. Żyją jak gdyby obok siebie. Niewiele o sobie wiedzą. Czasami pytam, co lubi twoja żona albo twój mąż? I ktoś się zastanawia. To znaczy, że nie bardzo wie albo chce wiedzieć, czego ta druga osoba pragnie. Dzisiaj obchodzimy Dzień Matki. Jaka jest twoja relacja z twoją mamą, jeżeli żyje? Kiedy moja mama leżała w zakładzie opiekuńczym i ją odwiedzałem, pamiętam rozmowę z panią, która leżała obok mojej mamy. Starałem tam się być jak tylko mogłem i ile mogłem. Była po amputacji nogi, cierpiała strasznie, potem choroba nowotworowa, która ją zawinęła w dwa tygodnie. I ta kobieta leżąca obok, widząc, że przyjeżdżam, podjęła ze mną rozmowę, mówi: wie ksiądz co, ja mam też dwoje dzieci, syna i córkę. Czasami odwiedza mnie syn. Córka nie przyjechała jeszcze nigdy. Najbardziej mnie boli to, że kiedy panie z obsługi pielęgniarki pytają, ile mam dzieci, to się wstydzę przyznać. I się rozpłakała. Jaką masz relację z twoją mamą? Nie tylko dzisiaj, telefon czy kwiatek, ale tak na co dzień.
Relacje są czymś bardzo ważnym. Nie tylko z rodziną, rodzeństwem, ale są sąsiedzi, ludzie, z którymi pracujemy na co dzień. Jest wielu ludzi wokół nas. Jakie masz relacje z innymi ludźmi? Czy je budujesz, czy je pielęgnujesz, potrafisz podtrzymywać, pogłębiać? I relacja z samym sobą. Jezus powiedział o tym pierwszym i najważniejszym przykazaniu miłości Boga i bliźniego. I tam powiedział, miłuj bliźniego swego jak siebie samego. To znaczy, że winniśmy siebie kochać. Ale wielu ludzi nie kocha siebie, nie akceptuje siebie, tego jaki jest, nie akceptuje swojej fizyczności i wielu innych rzeczy. Nie szanujemy siebie, nie dbamy o siebie. Niewłaściwie się odżywiamy, za mało sypiamy, nie dbamy o swoje zdrowie na wielu różnych poziomach. Przykazanie piąte: nie zabijaj. To się w tym mieści. Niewielu z was, robiąc rachunek sumienia, konfrontuje się z tą rzeczywistością. Niewielu z was się z tego spowiada. A jest to jakieś zaniedbanie. Ta relacja do samego siebie, z samym sobą jest zaburzona. Ja osobiście lubię mówić o relacjach w kontekście posiadania, w kontekście biznesu. Czasami szkolę ludzi w tym zakresie i lubię mówić takie zdanie: jakie relacje, takie pieniądze i ile relacji, tyle pieniędzy. Taką miałem posługę w Kościele przez wiele lat, że pracowałem w tym obszarze i z perspektywy czasu widzę, że te relacje naprawdę były czymś bardzo ważnym. Dbałem o te relacje i nadal dbam. Gdziekolwiek wracam do miejsca, w którym posługiwałem wcześniej, tam mogę się przywitać z ludźmi z otwartymi ramionami, ktoś się uśmiecha, nie poczuł się skrzywdzony, oszukany. To, co mówiłem na tym, w tym przykładzie na początku Eucharystii. Możesz coś szybko zarobić, ale możesz zepsuć relację, a ona jest bardzo ważna w życiu. Przypatrzcie się sobie, własnemu życiu przez pryzmat relacji, które budujecie albo nie budujecie z innymi. Trójca Święta. Każda z tych osób jest sobą w relacji. Prawem najważniejszym jest miłość.
A jakie są Twoje relacje i jakie prawo jest najważniejsze? Amen. Dziękuję i jestem wdzięczny za Twoją obecność tutaj. Mam nadzieję, że przekazane przeze mnie treści wniosą coś dobrego do Twojego życia i skłonią do refleksji. Możesz także zdecydować o wsparciu mojej działalności poprzez postawienie mi wirtualnej kawy. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem. Do usłyszenia i do zobaczenia.